Szósty dzień już mamy, na relację zapraszamy. Ulubiona fryzurka?
Rozpuszczone włosy.
Czemu?
Bo czuję się najwygodniej wtedy.
A dla ciebie? Która jest twoja ulubiona fryzurka?
Moja ulubiona to jest taki kok na górze tutaj.
Dlaczego?
No bo jest bardzo wygodny i nie lecą tutaj włosy.
Ale właśnie jedna grupa chłopców pomyśleli sobie, że oni się staną nagle tymi, jak oni mieli? Nie, wychowawcami i nam robili przegląd pokoju i nam zabrali szczotkę. Zgłaszam sprzeciw do zabierania szczotek, to jest nielegalne.
Olek, czyli Sebastian ma zaprzestać.
Dziewczyny, czy świadomie wybrałyście swój temat challenge?
Tak.
Tak.
Nie. Tak. Nie wiedziałam, co to w ogóle jest. Wszystko to challenge ogólnie, nie kilka grup.
A czemu wybrałyście akurat challenge?
Bo challenge to challenge.
No, challenge, jakieś challenge są, wyzwania i to jest fajne. Ciekawe.
Z koleżanką. Nasi rodzice wybrali nam.
Pojechałam.
A ty wiedziałaś, na co jedziesz? Na co się piszesz?
Wiedziałam.
I czemu?
No, dlatego, bo jest ciekawiej, bo nie jest tak nudno jak na zwykłym, tylko możesz robić ciekawe wyzwania.
Czyli do odważnych świat należy, tak?
Tak. Survival dzisiaj od rana lata na rowerkach wodnych.
Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Maria Małecka, nowa reporterka Radsas TV. Zapraszam na wywiady. Przepraszam, mam pytanko. Czego się dzisiaj pani nauczyła?
Prawie machowego, ale jeszcze trochę.
Jest pani z siebie dumna?
Tak.
To najważniejsze.
Jak wakacje w Santa Cruz, nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć.
Dzień dobry, chcę pozdrowić mamę, tatę, rodziców i mojego pieska.
Ja chciałabym pozdrowić moje dwa pieski, moją świnkę morską i moją rodzinę i moją koleżankę Julkę.
Mamę, tatę, brata, babcię, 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 dziadka, ciocię, wujka, wszystkich.
Ja pozdrawiam mamę, tatę, braci, babcię i całą rodzinkę. Wszystkich, wszystkich.
Oskara jako pierwszego, mamę, tatę, siostrę i pieska.
Ja bym chciała pozdrowić mamę, tatę, pieska i moją koleżankę Maję.
Ja bym chciała pozdrowić mamę i tatę i mojego pieska.
Ja bym chciała pozdrowić mamusię, kocham cię mamuś, tatusia, kocham cię tatuś, siostrzyczkę, kocham was wszystkich!
Jak było?
Zimno.
Nie ma, bez skakania nie robię wywiadów z wami już teraz. Każdy z wywiadem.
Dostałam tą zimną wodą po mordzie. Wszystko to...
Po buzi! Po buzi!
Super było! Super, ale stres! Ale na wywrotce to ja nie wiem, co ja myślałam. Wszystko po kolei. O tym, kiedy się przywitam z mamą.
Jak było tobie?
Dobrze, Tak.
fajnie. Było super? Czyli jeszcze raz byście chciały, czy... Czemu płyniecie na tym bananie?
Nie wiem. Ładnie, ładnie jest bardzo. A lubię banany jeść bardzo też.
No dobra, poza tym, że lubisz jeść banany, myślisz, że spodziewać się czego?
Szoku termicznego, chociaż nie wlatuje do wody i przewiania.
No ja też tak uważam, bo jestem pierwsza i najwięcej wiatru będzie na mnie.
I wody też.
Jeszcze wydanie byłam z przodu i czułam ten wiatr cały i to wszystko na mnie leciało, ale było ekstra.
Superancko, dziewczyny, jak było?
Super, chciałybyśmy jeszcze raz, ale niestety nie można. Pozdrawiamy pana od drona, na pewno będą fajne filmiki.
Tak, i naszą kochaną panią Gabrysię,
najlepszy laserowiec, najlepsza pani.
Wychowawcą,
Pani Gabrysia!
Mamo, zjadę na bananie teraz, trochę się boję, ale zrobię to dla ciebie.
Dobra, panowie, dziewczęta, jak było?
Bardzo fajnie. Nie pierwszy raz, ale i tak było super.
Proszę pani, żeby nie powiedzieć brzydko, było fajnie.
<laughs>
Było bardzo fajnie, no.
Mega się podobało?
Tak, było super, ale wolno.
O, jeszcze szybciej, daj mu, daj mu! <laughs> Udało nam się trafić na finałowe walki w Gladiatorze. Dziewczyny, same widzicie, jakie tutaj są emocje. Co wy na to powiecie?
Wielkie emocje, ja sama jestem zmęczona, byłam w finale sama to panią. No, ale to strasznie męczące to jest.
No, bardzo duże emocje, no. Ale ciekawe jest. Ej, fajne, dużo emocji, fajne, tak można się wczuć fajnie.
Wola walki, zaciętość widać na obrazku, które zaraz Państwo zobaczą. Zapraszamy. Kto wygra? Wy czy drużyna przeciwna?
My wygramy!
My wygramy.
Ja wygram z Minecrafta.
Minecraft wygra czy?
Mali Wygramy to.
My wygramy!
Mali Komandosi czy Minecraft?
Mali Komandosi!
Naszą taktyką jest skupienie na innych ognia, żeby VIP mógł sobie spokojnie przebiec.
Super.
Atakować wszystkich dookoła, których się widzi.
To też jest jakaś taktyka. Rozumiem, że wygra kto?
My.
My.
Pozdrawiamy rodziców!
Na stołówce jest bardzo dobry pasztet.
Jest bardzo dobry.
Bardzo dobry pasztet.
Gdyby nasz obóz był filmem, to jaki by miał tytuł i dlaczego?
Moim zdaniem miałby tytuł filmem Przygody Radka. <laughs> Słucham?
Dlaczego?
No bo pan Radek to założyciel firmy, więc myślę, że takie by było ten.
Coś a la film Przyjaciele. To miał podobny motyw, ale Nazwa to nie wiem, jaka by była.
Tak, ale Friends, no. No.
Kurde.
Ale coś takiego Przyjaciele.
Sąsiady, o! Nie przyjaciele, tylko sąsiady.
Riverdale, bo oglądałam serial taki Riverdale, tylko musiałoby tu być jakieś morderstwo.
Ale dlaczego akurat to?
Bo tu jest rzeka, a river to rzeka po angielsku.
No dobrze, to jest jezioro, ale...
Akademia Gimnastyki.
A pani ma może coś szalonego? Crazy?
Radsasowicze w zabawie.
Radsas Fun.
Rodzina, jak miło, dlaczego?
Bo wszyscy są tu jak rodzina.
Sawa, dajcie znać, co się u was dzieje.
To też pozdrawiam całą Sawę.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszamy na dzisiejszą relację z którego to już? Szóstego dnia w Sawie.
Tu można sobie przeczytać. Czytajcie sobie, no tak, tak.
Obozy i kolonie, wycieczki szkolne, organizacja imprez Radsas Fun. Zapraszamy.
Radsas Fun, zapraszamy.
Gofra, który był z bitą śmietaną, owocami, ale te owoce to truskawki, bo nie chciałam brzoskwini i ananasa i jeszcze z polewą czekoladową.
Mój jest tak naprawdę taki sam, tylko że ja nie mam samych truskawek, tylko mam też brzoskwinie i ananasa.
A ja miałam z lodem. Dopytałam się o tą propozycję, bo nie było jej napisanej, ale dopytałam się i miałam z wanilią i był bardzo dobry.
Przed chwilą też jedliśmy goferki.
Z nutellą. Z nutellą. Z nutellą. No, to jest dużo dobrych rzeczy. Bardzo polecamy to miejsce. Lody, gofry, desery, soki, slushy. No.
Tak, bardzo fajne miejsce.
Fajne magnesy mają.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy oglądają.
Ty pozdrawiasz.
Tak, ja pozdrawiam. No i całą rodzinę moją.
Ja pozdrawiam całą rodzinę i tych, co wszystkich, co znam, tylko że tych, co lubię. Tych, co nie lubię, nie pozdrawiam.
Nasza detektywistyczna agencja DAR otrzymała dostęp do plików, na którym podobno są informacje od profesora. Nasi uczestnicy jednak muszą poznać czterocyfrowy kod, który pozwoli im otworzyć skrzynkę, w której znajduje się plik Holoer. Żeby to zrobić, czeka na nich szereg zadań. Zobaczcie, czy im się uda. Damy wszystkie zmartwienia na bok. Jesteśmy teraz w misji, tak? Angażujemy się 100%, pracujemy zespołowo, bo jesteśmy zespołem. Przed Wami escape room, który dam Wam czterocyfrowy kod do skrzynki, który zabezpiecza dane. Róbcie zadania po kolei. To jest do notatek. Mogę trzymać? Powodzenia. Wchodzimy.
Tak mi się wydaje. Cały kod należy podać agentowi, on pokieruje was dalej. Przed chwilą byliśmy w escape roomie. Szło nam bardzo dobrze. Otworzyliśmy skrzynię, znaleźliśmy w niej pendrive'a i za chwilę pójdziemy zobaczyć, co na nim jest. Sprawa na razie toczy się dobrze, wszystko idzie nam dobrze i zmierzamy już chyba w kierunku rozwiązania sprawy.
Jeśli to widzicie, znaczy, że zrobiliście pierwszy krok. Nie mogę ufać już nikomu. Projekt Holoer to nie tylko terapia. To potencjalna broń. Archibald wie o tym od dawna. Nie powiedział nikomu. Jeśli coś czegoś jeszcze nie wiecie,
Ja pozdrawiam rodziców, całą moją rodzinę, psa, brata i tych, którzy oglądają.
Ja chcę zaśpiewać, ale nie mam czasu.
Dziękujemy bardzo.
Sobie rysuję, mam rysunek.
Dziękujemy bardzo.
Wiem, że piękny. A więc no, to papa.
Zapraszamy na fotorelację. Do widzenia! Sayonara!